Pod jego pomnikiem, który w 2006 roku został ustawiony jako pierwszy pomnik w Polsce ku chwale tego najwybitniejszego, wielkiego polskiego bohatera, jego z największych bohaterów XX wieku. Przyszliśmy tu dzisiaj, żeby oddać hołd temu wielkiemu Polakowi, natomiast zastaliśmy tutaj profanację tego pomnika po raz drugi, 13 grudnia było ostatnio. I teraz w 8. rocznicę śmierci zrobiono, powtórzyło się to samo. Dzieje się to w czasie, kiedy Jaruzelski jest chełpiony przez obecną władzę, zapraszany na salony do prezydenta Rzeczypospolitej, kiedy brak jest podniesienia do stopnia generała pułkownika Kuklińskiego i odznaczenia go Orłem Białego. Dzisiaj jest Pieleszak, Jaruzelski, Kiszczak, natomiast tego wielkiego Polaka nie ma kto tutaj docenić, nie ma kto nadać mu stopnia generalskiego. Jest to oburzające i tutaj w tym patriotycznym Parku Jordana, gdzie jest Galeria Wielkich Polaków, gdzie XX wieku jest 19 najwyższych postaci, wzywamy, panie prezydencie, niech pan to zrobi. Niech pan nada generała brygady Kuklińskiemu, niech pan odznaczy go Orłem Białym. A tych łajdaków, Jaruzelskiego, Kiszczaka, tych wszystkich szpisli WSI pod sąd należy oddać. I żądamy tego jako przedstawiciele narodu polskiego, jako patrioci z Krakowa, tutaj z panem przewodniczącym Jerzym Bukowskim na czele. Ja bardzo dziękuję, prosimy o złożenie kwiatów.
Jeszcze dwa słowa. Proszę Państwa, z ust mi pan prezes wyjął sprawę uhonorowania pułkownika Kuklińskiego. Co prawda przy tym prezydencie są małe szanse, aby Order Orła Białego i awans generalski był. Tym niemniej nie zaprzestaniemy tych starań i równolegle starań o degradację generałów Kiszczaka i Jaruzelskiego. Co więcej, tu są pewne szanse, ponieważ pan prokurator Piątek, który składa apelację od wyroku w sprawie stanu wojennego, powiedział, że rozpatrzy propozycję Porozumienia Organizacji Kombatanckich Niepodległościowych w Krakowie, aby w ramach apelacji zażądać jako karę dodatkową pozbawienie stopnia generała, na co pozwala kodeks karny. Natomiast z największą radością pragnę Państwa poinformować, i to jest wiadomość z wczoraj, że do Laski Marszałkowskiej został złożony projekt bardzo króciutkiej uchwały, który zaraz przeczytam, przez Klub Solidarnej Polski i na Komisji Środków Kultury i Środków Przekazu został on, o dziwo, ale ku naszemu zadowoleniu, poparty zarówno przez posłów PiS-u, jak i przez posłów Platformy Obywatelskiej, więc jest szansa, że w przyszłym tygodniu Sejm Rzeczypospolitej Polskiej przyjmie następującą krótką uchwałę, przeczytam bez uzasadnienia.
W rocznicę śmierci pułkownika Ryszarda Kuklińskiego Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wyraża najwyższe uznanie dla jego działań, którego bezinteresowne poświęcenie przysłużyło się obaleniu komunizmu w Polsce i utrzymaniu światowego pokoju zagrożonego ofensywnymi planami militarnymi ZSRR. Kierując się dobrem Polski i Polaków, nie zważając na niebezpieczeństwa, Ryszard Kukliński odważnie przeciwstawił się komunistycznemu reżimowi, stając w jednym szeregu ze wszystkimi bohaterami walk o polską niepodległość. Zachowując nienaganną postawę moralną, godnie znosił upokorzenia, których doświadczył ze strony władz najpierw Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, a później także Rzeczypospolitej Polskiej. Był wzorem wiernego krajowi patrioty. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej oddaje cześć pamięci pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, który dobrze zasłużył się Rzeczypospolitej Polskiej. Ten projekt złożony wczoraj, poseł Patryk Jaki poinformował mnie, że ten projekt został złożony. Rzeczywiście sprawdziłem na stronach Sejmu, on już jest, zresztą stąd jest pewnie też ten wydruk. I jeżeli tylko nic nie stoi na przeszkodzie, a widzimy, że różne są przeszkody, powinien być przyjęty przez Sejm w przyszłym tygodniu. Jedno tylko zdanie. Ten projekt był przygotowany na prośbę naszego Porozumienia przez pana Patryka Jakiego na rocznicę stanu wojennego, ale ponieważ troszkę się spóźniono, w związku z tym na Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu ustalono i logicznie, że nie będzie już przyjmowany z opóźnieniem 13 grudnia, tylko z okazji 11 lutego i posłowie, powtarzam to publicznie, bo to jest publiczne zobowiązanie, posłowie PO i Prawa i Sprawiedliwości powiedzieli, że ich kluby będą głosować za przyjęciem tego projektu plus Solidarna Polska. Jedyny, który się wypowiedział zdecydowanie przeciwko, to był przedstawiciel ruchu Palikota. PSL i SLD głosu nie zabierały, ale PSL zapewne pójdzie tak jak PO, więc jeżeli tylko, powtarzam, bo ja już dmucham na zimne ten mroźny dzień, jeżeli tylko to pójdzie pod obrady Sejmu, zostanie na pewno przyjęte, a jeżeli się okaże, że nagle jakieś kluby powiedzą, że nie, no to będziemy wiedzieli wtedy, z kim mamy do czynienia, bo obietnica była dana publicznie. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.